Witajcie w gospodarczym podsumowaniu tygodnia stycznia, trzeciego tygodnia stycznia, który to tydzień za nami, który to tydzień solidnie namieszał na rynkach. Przede wszystkim dlatego, że WIG20 niestety po raz kolejny spadł blisko 1700 punktów, no i niestety wszystko wskazuje na to, że styczeń będzie dziewiątym z kolei spadkowym miesiącem. S&P 500 trochę w górę, ale pamiętajmy, że to w górę po solidnych spadkach. Euro złoty też w dół, no ale to ciągle blisko 4 zł 50 groszy, a więc euro najdroższe od 4 lat. A najciekawsze aktywo ubiegłego tygodnia to po raz trzeci w DNA rynków ropa. Wtedy bardzo mocno spadała, teraz bardzo mocno rośnie o blisko 9%. I choć w ciągu 12 miesięcy to nadal solidny spadek, to jednak na ropie naprawdę solidnie buja. Jednak o te wyniki indeksów się nie bójcie, nie martwcie się o nie zupełnie, a to dlatego, że za nami szczyt w Davos. O czym dyskutowano na tym szczycie? O kryzysie migracyjnym w Europie, o przecenie surowców, o przecenie na rynkach i dewaluacji juana oraz oczywiście o odpływie kapitału z rynków wschodzących. I na te wszystkie problemy znaleziono rozwiązania? Nie, oczywiście, że nie. To nie miało żadnego znaczenia. Na Davos podyskutowano o tych wszystkich problemach, ale o tych problemach rok temu w Davos na szczycie ekonomicznym nikt nie mówił, nikt nie myślał, a więc dokładnie te wszystkie tematy zupełnie nie mają w tej chwili znaczenia. Rok temu o te tematy martwiło się równe 0 osób na Davos. W tym roku martwią się wszyscy. To tylko oznacza, że na kolejnym szczycie będziemy się martwili o coś zupełnie innego, o coś, o czym w tej chwili nie mamy zupełnie pojęcia. Ale pojęcie mamy o tym, co zrobił Europejski Bank Centralny, bo w zeszłym tygodniu Mario Draghi, tak, dokładnie ten pan, dokładnie tym uśmiechem mrugnął do rynków i powiedział, że jeżeli będzie trzeba, to Europejski Bank Centralny będzie drukował więcej, będzie pomagał europejskiej gospodarce bardziej i nie zawaha się użyć żadnego narzędzia. Rynkom bardzo się to spodobało, stąd takie silne odbicie na ropie, stąd silne odbicie w europejskich rynkach. No i w sumie znów gigantyczna nadzieja. Nadzieja na to, że Europejski Bank Centralny pomoże po raz kolejny, czyli w marcu zacznie drukować więcej. Takie nadzieje były dokładnie w grudniu. W grudniu jednak Mario Draghi rozczarował, a w styczniu zaczął znów czarować. Już nie rozczarowanie, ale czarowanie Mario Draghiego i naganianie na europejskie akcje. Wszystko wskazuje na to, że tym razem Europejski Bank Centralny nie będzie mógł znowu rozczarować, a więc będzie drukowanie, będzie więcej euro. Czego nie będzie więcej? Nie będzie na pewno więcej chińskiej produkcji, chińskiego PKB. To też informacje, które poznaliśmy w zeszłym tygodniu. No i niestety, tak jak widzicie na tym wykresie, chińska produkcja sukcesywnie w kolorze niebieskim i sobie spada coraz niżej, niżej, niżej. Teraz chińska produkcja na poziomie zaledwie 5,9%, a więc dokładnie na tym poziomie. Och, jak nisko, no ale niestety to też oznacza, że chiński PKB, który widzicie tutaj na czarno, dokładnie też będzie dalej spadał i chiński PKB już teraz martwi inwestorów. Na szczęście ten spadek nie będzie dynamiczny, ten spadek powinien być utrzymany dokładnie taki, jaki tu widzicie, czyli chińska gospodarka słabsza, ale w sumie bez żadnych rekordowych zaskoczeń.
Co innego Polska. Polska gospodarka zupełnie w lepszej formie, zupełnie w innej formie, odmienionej. Produkcja przemysłowa w Polsce rośnie 6,7%. Sprzedaż, czyli to ile kupujemy, rośnie wybitnie, blisko 5%. No, widzę, że w grudniu otworzyliście portfele i zaczęliście po pierwsze pracować i produkować oraz oczywiście wydawać. Konsumpcja bardzo mocno pomaga, bardzo mocno rośnie. No i wszystko wskazuje na to, że 2016 rok pod względem gospodarczym będzie napędzany konsumpcją. Produkcja też pomoże, ale oczywiście to właśnie sprzedaż będzie najważniejsza. No ale jak sprzedaż, to zyski, a jak zyski, to pracownik i podwyżki. Ten wykres przygotowany i opublikowany przez Narodowy Bank Polski w ostatnim tygodniu pokazuje, jak wielki jest odsetek firm planujących podwyżki i pracowników objętych tymi podwyżkami. I zwróćcie proszę uwagę na 2016 rok. Co tu widać? Ilość osób objętych podwyżkami, kolor zielony, jest najwyższa od 2011 roku, tak samo jak odsetek firm planujących podwyżki. Innymi słowy, tak dobrze było w 2011 i w 2007 roku. Zatem rok 2016 rokiem pracownika. Jeżeli jeszcze nie dostaliście podwyżki, to po nią idźcie. Jeżeli już ją dostaliście, to zacznijcie szukać nowej pracy, bo tam będzie można zarabiać jeszcze lepiej. A zatem podsumowując, jak będzie się nazywał kolejny odcinek DNA Rynków, o tym, co będzie w kolejnym tygodniu, w kolejnym odcinku pod tytułem Dzień Dobry, Podwyżka. Do zobaczenia.